Hej, witajcie kochani w kolejnym odcinku z gry Terraria. Tadeusz podskakuje, wita. Jak widzicie, jesteśmy e, w Crimsonie. E, I cóż, będziemy przywoływać pożeracza światów. Będziemy z nim walczyć. I, no i tyle. Mam nadzieję, że uda mi się go rozwalić. Uwaga. Hop, start. Zaczynamy. Pożeracz światów budzi się ze snu. Och, tak. Ładnie. Space Gunem go próbujemy rozwalić. Żeby się tylko wydostać stąd na zewnątrz. E, bo tak w tym kominie tutaj, że tak powiem, w tym tunelu siedzimy. Fajnie by było wyjść do góry teraz. Ale to nie jest takie łatwe. Dobra. No, wydaje mi się, że uda nam się go rozwalić. Przyznam się szczerze, że... E, a nie, jesteśmy na Corruption, a nie na Crimsonie. Bo kiedyś grałem to e, w Terrarię, to nie miałem e, Crim, miałem Crimson właśnie. I walczyłem z tym, e, z mózgiem Brain of Cthulhu. Nigdy w życiu nie walczyłem z pożeraczem światów. To jest mój pierwszy raz. Mój pierwszy raz. Jakoś na razie nam idzie. Wiem, że jest zamieszania dużo, tu ciemno dosyć. Wszystko, pewnie nie widzicie wszystkiego bardzo dobrze. Ale Tadeusz, zobaczcie, dzielny, strzela cały czas. Próbuje przeżyć. No, wyobraźcie sobie, że was atakuje taki wielki robal. Uuu, okropne to. Nawet mi... Nie, nie mogę sobie wyobrazić czegoś takiego. Ale ta, a Tadeusz, Tadeusz naprawdę walczy z ogromnym robalem, który zamierza zjeść cały świat. Dobra. Tadek daje sobie radę. Tutaj rozwala poszczególne fragmenty tej kreatury. O, kolejna część zabita. Okej. Chyba może uda mi się teraz troszeczkę wyjść. O. Nie mogę podskoczyć. O, jesteśmy na zewnątrz. Dobra.
No chodź, chodź, chodź. Co? No gdzie jesteś? Poleciał gdzieś na dół, ale już idzie, już idzie, już idzie. Oj, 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 oj. Oj, oj, znowu wpadliśmy gdzieś. Kolejna dziura. Dobra. Wychodzimy, wychodzimy. A już praktycznie po nim. Po tobie. Jak widzicie, osiągnięcie odblokowane, czyli pierwszy raz pokonałem pożeracza światów. Uff, ale było strzelania. Aż mi się normalnie mój laser, laser przegrzał. Halo. Ty też mnie atakujesz? Ty? Ty to możesz sobie atakować. Jak ja pożeracza światów przed chwilą rozwaliłem, to co? Z wami, wami sobie nie poradzę? Dobra. Teraz sobie pozwiedzamy jeszcze chwileczkę tutaj. Co tam jest? Tylko posąg i... O, coś tam. Jakiś inny biom, czy co? Mhm. Nie wiem, może pokopiemy troszeczkę tutaj. O, piasek. Może tutaj w dół pójdziemy, zobaczymy troszeczkę jeszcze. No i co, nic tutaj nie ma ciekawego. Zobaczymy w ten sposób. Bombki rzucamy. Mhm. Bum. Tadeusz idzie ostrożnie zbadać tereny. Może bym coś ciekawego jeszcze tutaj znalazł statkiem, ale słyszę kolejna jakaś glista. Okej, po niej. Dobra. Oj, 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 hop, hop. Dobra, rzućmy tutaj bombkę. Zobaczmy, co tam jest. Też woda. Kolejna. Kolejna. Okej. Sama woda wszędzie. Zobaczmy tutaj. Żeby tą wodę może ominąć.
Będę już kopię. Ale coś tam chyba jest, jakaś jaskinia. Dobra. Coś tam jest. Ups, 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 ups. O, oj, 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 zalałem sobie. Hmm. Okej. Rzućmy sobie świetlika. Więc no zobaczymy. A mam kulę cienia. O, to można sobie założyć. Chociaż to tam dużo mi nie da, no ale co to będzie łazić za mną i świecić. O, tutaj coś jeszcze ciekawego. Au! A jakbyśmy poszli sobie, żeby następny orb rozbić. Jestem ciekaw, co dostaniemy. Zająć życie, kolejny muszkiet. Ok. Sticky bomb. Cyk. Jeszcze jedna. Czekaj, najpierw zapalę sobie światełko. Dobra. I kolejna bombka. Lepka bombka. Spadł meteoryt. Mamy nowy meteoryt. What? Dobra. No to teraz... Ojej, no do bloku. Nie rozbiję, nie. Dobra. To teraz... Ojej, no też nie. A do orba nie można? Ja chciałem do orba go przykleić. Nie można, to tak rzućmy. Ojej, no też nie, nie rozwali. Oj, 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 oj. A tym? Nie mogę. Nie mogę tym też rozbić. To... Dobra, sticky bomb. Nie da rady się przykleić do orba, nie. No to cóż, tutaj przykleimy. Ok. Teraz powinno być ok. I dostajesz więcej skórki i mamy no, muszkiet. No. Muszkiet, tak jak podejrzewałem. Dobra, idziemy do domu.
I teraz tak. To się sprzeda. Zrobimy sobie tutaj mały porządeczek. Sztandar pożeracza dusz. A co tam? Powiesimy to sobie do kolekcji. Ruda demonitu, kawałek zgniły, szafir. No, ziemię można wywalić. Grzybka nie potrzebuje. Cyn. Sobie wszystko odłożymy. Dobra. I teraz drewno. Tutaj łuska cienia. Muszki do sprzedania. Chwastozgon. To trzeba to włożyć do roślinek. Ok. Mamy tutaj, ten muszkiet jest lepszy troszkę. No dobra, to łuskę cienia sobie tutaj schowiemy. Schowiemy czy schowamy? Schowamy chyba. No dobra. Nasze, nasza wędka i nasze, yy, nasze yy, motylki trzeba pochować, tak. Zobaczcie, co mam. Mam em, mieczniki dwa, bo właśnie wyłowiłem w czasie e, e, mojego połowu. Mam znowu zbirkina, mam piłę, mam cztery skrzyneczki, które sobie za chwilę otworzymy, ale najpierw sprzedamy zbirkina. Cyk, rekina, cyk, miecznika, cyk, kolejnego miecznika, cyk i muszkiecik tandetny na dodatek. A mój jest gorliwy, więc sprzedajemy tandetne. To można połączyć. Ok. Dobra. No to teraz, teraz przygotujmy się do otwarcia skrzynek. Drewniana skrzynia dała nam tsunami w butelce, miksturę sowy, many i przynętę uczniowską. Tutaj mamy jeszcze sztabkę miedzi, sztabkę cyny, przynętę też oraz miksturę szybkości, przynętę i sztabkę platyny. Cztery sztabki platyny. No dobra, to by było na tyle z otwierania skrzynek. Wiecie co? To teraz, skoro nam tak... Odłóżmy wszystko sobie. Skoro nam tak dobrze idzie, pożeracz rozwalony, czyli już nam tutaj nie będzie więcej naszego świata zjadał, to my, to my, kochani, zróbmy sobie lepsze buciki. Lepsze buciki.
Okej. Nasze sznurówka, nasze buciki widmowe i tworzymy buty błyskawic. Mamy je. Buty błyskawic. Groźne. Super. Kolejną rzeczą, którą moglibyśmy zrobić... Gdzie ja to mam? Szczęśliwa podkowa. Zaraz, zaraz. Tu mam jeszcze jakiś kajdan nieustraszony. Hak. Licznik obrażeń. Coś jeszcze byśmy musieli umieścić na dole w slocie. Ale czy można umieścić na przykład... To jest ten szlamowy pistolet. Hmm, właśnie tak, tsunami w butelce. I tsunami w butelce też. Kajdany. Jakbym jeszcze jedne kajdana umieścił? Nie można. A butelka? A patrz, butelkę można, tsunami w butelce. Hmm. A to jest postrzępiony, jeden punkt obrażeń. I co, ja bym miał ileś lepszy skok jeszcze? Jakbym miał zamieć w butelce i tsunami w butelce? I te buty dodatkowo? Błyskawic? Zobaczmy, czy, czy będzie lepiej skakał. A faktycznie wyżej skacze. Tylko... A! Ała, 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 ale jeszcze raz. No faktycznie wyżej skacze, ale nie wiem, czy chcę mieć. Bo skoro lata, to po co mu kolejne skoki? A więc może, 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 może zamienimy to na przewodnik po linach. Czekajcie. Czy na buty wodnego kroku? Hmm, buty wodnego kroku mogę? Mogę mieć dwa pary bucików. To bym chodził po wodzie. Super by było, prawda? Chodzić sobie po wodzie. Czy przewodnik to ma dwa punkty obrażeń. Hmm. No nie, no wiecie co? Zobaczmy. Przetestujmy. Yy. Masz nasze jojo. Cyk, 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 cyk. I zobaczmy. Uwaga, chwila prawdy. Ła! Chodzę po wodzie. Tadeusz chodzi po wodzie. Ekstra, nie utonie. A niech tak jest. Podoba mi się. Tadeuszowi też, prawda, Tadek? Tadek? Podoba ci się. No pewnie, że tak. Widzę, jak skaczesz fajnie. Super, ale się cieszysz, Tadek. No, też się cieszę. Wow. O! Znowu Tadek, co ty robisz? Ty chcesz tutaj ginąć nam?
Hmm, o, patrzcie, jakie fajne jojo. Jakie triki Tadek robi z tym jojo. Po ścianach może jeździć. Super, Tadek. Widzimy, że masz, że jesteś bardzo zadowolony z tego, że pokonałeś pożeracza światów. Masz buciki, rakiet, jakie błyskawic i jeszcze na dodatek możesz chodzić sobie po wodzie. Prawda? Ty nic nowego nie masz. A co ty masz za broń? A, mini rekin. Ale on jest... Hmm, pistolet skałkowy. My mamy przecież nasz kosmiczny pistolet, który jest niesamowity. Lepszy niż wszystko inne. Jak do tej pory. Mini rekin kusi, ale co tam. Może innym razem. Okej. A jakie mamy zadanie? Na polach lśniących grzybów. Czy ja mam odkryte pola grzybów? Czy ja odkryłem w ogóle grzyby? Grzybowy biom? Biom grzybowy? Nie wiem. Czy ja gdzieś mamy tutaj grzybowy biom? To nie jest chyba, nie. Hmm. To nie jest grzybowy biom, nie. Tutaj też nie. Tutaj nie, a tu może? Hmm, jakiś garnek tam mamy. Czy tutaj gdzieś jest to, ten tor? Pochodnia? Nie widzę. Nie widzę pajęczyna. Niestety nie widzę. Ale cóż. Ten odcinek chyba pora zakończyć. Yy... Dziękuję Wam bardzo mocno za oglądanie tego krótkiego odcinka, w którym to Tadek rozwalił wielką glizdę, wielkiego pożeracza światów. Sprawił, że nasz piękny mini świat Tadlandia nie zostanie zwiedzony przez pożeracza. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Pa, pa!